Dowodów na fałszerstwa jednak nie ma. Wybory w U S A. Republikańskie władze Georgii, brak dowodów na fałszerstwa. Nie ma na ten moment dowodów na powszechne oszustwa wyborcze w Georgii, oświadczył sekretarz tego stanu, republikanin Brad Raffensperger. Demokrata Joe Biden ma w Georgii przewagę nad prezydentem Donaldem Trumpem wynoszącą ponad czternaście tysięcy głosów. Tak niewielka różnica między kandydatami oznacza, że w tym stanie na południu U S A dojdzie do ponownego przeliczenia głosów. Powinno się ono zakończyć dwudziestego listopada. W wywiadzie dla stacji C N N Raffensperger wytłumaczył, że zarządził ręczne przeliczanie głosów. Wyraził przy tym przekonanie, że pierwsze liczenie było dokładne. Pytany o wyborcze oszustwa związane z republikanami Raffensperger odparł, prowadzone są śledztwa, ale nie mamy dowodów na powszechne oszustwa. Jedna z największych niespodzianek rezultat w zapewniającej szesnaście głosów elektorskich Georgii jest jedną z największych niespodzianek tegorocznych wyborów prezydenckich. Stan tradycyjnie opowiada się za republikanami, szalę zwycięstwa na stronę Bidena przechyliła w nim mobilizacja wyborcza w aglomeracji Atlanty, w tym szczególnie wśród Afroamerykanów. Ostateczny wynik wyborczy w Georgii nie będzie miał jednak większego znaczenia dla wyścigu o Biały Dom. Z danych z komisji wynika, że Biden zwyciężył w kluczowych wyborczo Wisconsin, Pensylwanii, Michigan oraz Arizonie i według A P może być pewien co najmniej dwieście dziewięćdziesiąt głosów elektorskich o dwadzieścia więcej niż potrzeba, by zwyciężyć w wyborach. Prezydent Trump nie uznał zwycięstwa rywala, utrzymuje, że w procesie wyborczym dochodziło do nieprawidłowości, jego obóz składa i zapowiada kolejne skargi sądowe.